Tarana, kurwa. Siema, ja jestem RoWerzysta i witam was w ostatnim odcinku z głównej serii na moim kanale. Będzie jeszcze kilka dodatkowych odcinków, gdzie będę robił tą grę na sto procent oraz seria zdobywania wszystkich osiągnięć. A to już plan na marzec. Na razie kończymy serię główną z M S C, pod koniec lutego leci drugi odcinek z My Winter Car i w marcu będzie dodatkowa seria z My Summer Car. W poprzednim odcinku nastąpił legendarny moment, bo zdałem przegląd, więc już mogę na legalu tuningować moją Satsumę, więc na początku zamontowałem car audio, czyli głośniki, lepsze radyjko i wzmacniacz. Pobawiłem się kabelkami jeszcze, aby to zamontować i nastąpiły pierwsze testy głośników.
Kyllä mä voin sanoa, että Larry ainakin on hyvä peli.
Ale nie miałem anten, ani płyty, to dźwięk był trochę przyszumiony, więc test nie był zbyt prawdziwy. Ale to tam się kiedy indziej przetestuję. Następnie zrobiłem list z częściami do tuningu. W sumie to i tak zamówiłem prawie całą gazetkę oprócz felki jakiś pierdół. Więc, gdy zrobiłem list, to pojechałem vanem zawieźć ten list do tej I M O. Więc postanowiłem jechać za Sebixami. I co do nich, to nie wiem, czy oni mają jakieś ujemne I Q czy co, ale prawa jazdy na pewno nie mają, skoro jeżdżą gorzej niż ja po litrze fajnego napoju. No i końcowo się rozwalili na zakręcie. Więc dojechałem tam, ukradłem od niego Karynę do mojego vana i zawiozłem do mojego domu. Położyłem ją na łóżko w pokoju moich rodziców. Co prawda, były lekkie problemy, żeby ją ułożyć, ale końcowo się udało. Po ułożeniu podziękowała mi i poszedłem spać. Gdy wstałem, wymieniłem spalone bezpieczniki. Kiedy je wymieniłem, to poszedłem do garażu, aby wyjąć silnik z auta i zrobić silnik. W sensie zrobić, że stuningować. Wiecie, o co chodzi, widzowie. No więc na szybko wyjąłem silnik, po prostu go odkręciłem i wziąłem na stół. Następnie, gdy był już na stole, to chciałem wykręcić koło zamachowe, bez ściągania bloku silnika, ale mi się to nie udało. Więc po dziesięciu minutach walki po prostu wykręciłem skrzynię biegów i zdjąłem oryginalne koło zamachowe i zamontowałem już to rajdowe, to nowe. No to zamontowałem sprzęgło i zacisk sprzęgła oraz zamontowałem skrzynię biegów. Po czym zapisałem grę, bo nie mogłem przykręcić tego czegoś, dzięki czemu można biegi zmieniać. Po zapisaniu gry poszedłem zobaczyć, co tam u Karyny i okazało się, że zostawiła mi karteczkę, że dziękuję mi za pomoc i że ogólnie jestem gitem i nie pójdę do frajerów w więzieniu, więc zareagowałem na to najnormalniej, jak tylko mogłem. No po prostu z serdecznym palcem.
Mä en jaksa kattoo sun naamaa.
Standardowo, co nie? Ale wracając do garażu, to po zapisaniu dokręciłem już to, coś od zmieniania biegów i wymontowałem gaźnik oraz kolektor dolotowy, czy tam jak to się nazywa.
Po czym zamontowałem już nowy gaźnik oraz nowy kolektor. Następnie wymontowałem te przewody, które idą od chłodnicy, żeby podawać do silnika płyn chłodniczy. Gdy już były wymontowane, to zdjąłem starą chłodnicę i zamontowałem tą nową, już nie taką obgnitą. Gdy skończyłem już wszystko robić, to zamontowałem z powrotem silnik do auta. Tylko oczywiście musiało się coś stać. Jak zamontowałem silnik, to wybiłem przednią szybę w Satsumie. A jak zamontowałem silnik, to zamontowałem przewody od chłodnicy i zalałem płyn chłodniczy. No i już tak końcowo to założyłem półośki i zrobiłem pierwszą jazdę testową moim gruzikiem, który w sumie gasł więcej razy niż pety na łbie pewnej osoby. No, ale gdy auto się rozgrzało, to już nie gasło. Więc pojechałem na drogę główną, aby wykrę- wykręcić V-Maxa. I przy okazji pojechać do Teimo, w sumie to nawet nie wiem po co, po prostu żeby się przejechać. Pod sklepem mojego ulubionego i najlepszego sprzedawcy stała sobie Karyna, która czekała na mnie. No i wsiadła do mojego auta, ale nie podobało się jej moje auto, a konkretnie to nie miałem panterki na kierownicy, siedzeniach i desce rozdzielczej oraz nie miałem przyciemnionych szyb z tyłu.
Pitäisi olla niinku ihan kunnon äänen.
No więc pojeździłem se z nią i końcowo dojechaliśmy do mojego domu po kratę piwa. Gdy wziąłem piwo, to pojechałem dalej. Ale chyba jej się nie spodobało, bo zrobiłem z nią chyba z pięć kółek po całej mapie i nic nawet nie powiedziała. No ale końcowo poleciałem V-Maxem i powiedziała, że się jej nie podoba. I powiedziała, żebym się zatrzymał, to wsiądzie. Nawet w grze mnie dziewczyna nie chce. Gdy wysiadła, to pojechałem do Teimo, aby przeskipować czas do dnia. Gdy przeskipowałem, to pojechałem do domu. A, ale mnie policja zatrzymała, bo przekroczyłem prędkość o siedemdziesiąt kilometrów na godzinę oraz jechałem bez zapiętych pasów. I za to mnie skasowali na szesnaście tysięcy marek. Przestępców oczywiście nie łapią, ale porządnych obywateli Finlandii to już jak najbardziej. Jeden do jeden jak polska policja. Oczywiście nie zapłaciłem mandatu, bo nie miałem tyle przy sobie, ale już jak odrzuciłem ten mandat, to pojechałem do domu. W domu se podebrałem z walizki pieniądze na spłatę mandatu, ale już miałem pieniądze na spłatę mandatu, to go spłaciłem i chciałem pojechać vanem do miasta, ale no klasycznie się wywaliłem nim. Ale końcowo, po dziesięciu minutach walk z nim, udało mi się go przewrócić. I jechałem do miasta, to znowu mnie policja zatrzymała. Ale tym razem
Tehdäänpä tällä kertaa niin, että arvot sieltä ratin alta sen
nie dostałem mandatu, więc chociaż taki plus. W międzyczasie jak jechałem do miasta, to co podbierałem pieniądze z walizki. Więc jak dojechałem, to miałem już sześćdziesiąt osiem tysięcy. Poszedłem zapisać grę i gdy zapisałem, to odebrałem moje zamówienie, w którym było chyba z dwadzieścia paczek. No i oczywiście musiałem je wszystkie zapakować do vana, żeby je przetransportować do domu i zrobić pełny tuning Satsumy. Po dziesięciu minutach pakowania udało mi się je zapakować i pojechałem do domu. No jak wracałem, to standardowo już trzeci raz w tym odcinku zatrzymała mnie policja. I znowu obyło się bez mandatu, więc chociaż tyle.
Że mi coś ostatnio mandatów nie dają. No i jak już wróciłem do domu, to odpakowałem te wszystkie paczki i zabrałem się za tuning Satsumy. Miałem z tego około czterdzieści minut nagrania, bo nagranie miało dwa F P S-y, więc to tak średnio. Ale nie zrobiłem za dużo, więc chociaż tyle. Więc na początku wymontowałem tam ten gaźnik, który montowałem na początku odcinka i zmieniłem go już na ten najlepszy. Następnie zamontowałem butlę z podtlenkiem azotu oraz takie coś na gaźnik, żeby to działało. Oraz ten przełącznik na desce rozdzielczej, że mógł to wyłączać i włączać. Po zamontowaniu tego poszedłem spać. Gdy się przespałem, to zamontowałem te takie pomarańczowe lampki naprzód. Następnie zamontowałem panterkę na deskę rozdzielczą, kierownicę i fotele, aby Karyna poleciała na mojego samochoda. Jak to zrobiłem, to zająłem się zawieszeniem. Na początku zająłem się tyłem i wymieniłem te stokowe, obnite amortyzatory na nowe, nowiutkie, rajdowe. I zrobiłem to samo ze sprężynami. Gdy zrobiłem tył, zrobiłem to samo z przodem. Tylko że tam wymieniłem same amortyzatory, bo tam amortyzatory są już razem ze sprężyną wbudowane. No i zmieniłem z lewej i z prawej strony. Następnie jak to zrobiłem, to wymontowałem te stokowe fotele i zamontowałem ten rajdowy fotel kubełkowy. Jak na razie tylko dla kierowcy. Gdy zmieniłem fotel, to zamontowałem gałkę do zmiany biegów, tą G T. W sumie ona nic nie zmienia, ale wygląda lepiej, więc ją zamontowałem. No i na końcu zmieniłem akumulator i zamontowałem nową maskę z wlotem powietrza. No i nastąpił pierwszy moment odpalenia Satsumy. Jak ją odpaliłem, to dawka paliwa wy-, wywaliła w kosmos i była na osiemnaście kropka zero. Przez przypadek wymontowałem miernik dawki paliwa i przez to musiałem jeszcze raz robić do niego okablowanie. No i na końcu chciałem przetestować odcinek na włączonym nitro, ale no coś nie pykło, za dużo obroty się zrobiły i mi wyleciały tłoki. Więc to zrobiłem, musiałem powtarzać jeszcze raz. No czasami udowadniam, że potrafię myśleć. No i już tak na samym końcu zmieniłem rurę wydechową, bo ta stara była obgnita, dziurawa i nie wpasowała się w ten nowy kolektor. No i już końcowo przemalowałem auto na czarno i teraz wyglądało jak jakieś auto Sebixów, tylko że nie było obgnite i było przystosowane pod każde warunki pogodowe. Więc pojechałem moją bestią do miasta i wziąłem udział w rajdzie. No i co to prób w rajdzie, to nie było ich jakoś dużo. W pierwszym stage'u, więc macie tutaj po prostu pełny przejazd.
Były cztery próby i za czwartą próbą udało mi się zdobyć pierwsze miejsce. No a co do drugiego stage'u, to udało mi się za pierwszym razem zdobyć pierwsze miejsce, więc wygrałem Junior Cupa, ale to jeszcze nie koniec rajdów, ponieważ jest jeszcze rajd amatorski, ale żeby przejechać rajd amatorski, muszę dwa razy wygrać rajd juniorski, więc gdy wygrałem, to poszedłem zapisać do sklepu Teimo. Następnie zmieniłem wnętrze mojej stacuły na stokowe, wywaliłem klatkę i pojechałem po Karynę, z którą pojechałem na skocznię narciarską, gdzie się uchlaliśmy do zgonu i nie chcę wiedzieć, co się działo w tym aucie. Ale no taka akcja tego typu. Następnie, po uchlaniu się do zgonu, obudziłem się na pełnym kacu u mnie w domu i przy okazji zapisałem grę. Następnie nabiłem sobie przy telewizorze zmęczenie. Przespałem się i pojechałem motorynką po moje auto na skocznię narciarską. Gdy wziąłem moje auto ze skoczni narciarskiej, to pojechałem do Tejmu. W sensie chciałem pojechać, bo zapomniałem, że nie mam szyby przedniej. I zdechłem.
Więc zrobiłem taktyczne Alt F cztery i pojechałem po auto jeszcze raz. Tylko tym razem nie zdechłem jadąc. Jak wracałem do domu, to jeszcze zatrzymała mnie policja i dostałem mandat. Ale to już nie jest aż tak bardzo istotne. No i gdy wróciłem do domu, to jeszcze troszkę się napiłem i w końcu minął mi ten kac, którego miałem przez pół, chyba półtorej godziny. Gdy wyczeźwiałem, to zrobiłem porządki w garażu, bo było trochę brudno. Gdy poukładałem wszystko, to pojechałem zrobić po raz drugi rajd. No i nie będę ukrywał, ale ten rajd mi poszedł trochę gorzej, bo było sześć prób w pierwszym stage'u, a w drugim zająłem znowu za pierwszym razem pierwsze miejsce. Tutaj już nie będę wam pokazywał pełnego przejazdu, no bo się praktycznie niczym nie różni. Więc nie miałoby to sensu. Następnie pojechałem do Teimo, aby przeskipować czas i wymienić olej. No bo olej już miał trochę k- kilometrów nabite i był cały czarny. No to jednak przydałoby się go wymienić. Jak go wymieniłem, to pojechałem do mechanika złożyć u niego zamówienie, aby zmienić przełożenie oraz zmienić malowanie na customowe. No i tam jeszcze jakieś inne rzeczy, ale one też są takie mało istotne. Gdy złożyłem to zamówienie u niego, to wziąłem jego złomka i pojechałem nim do mojego domu, w którym zadzwonił do mnie telefon, który kończy całą główną serię z My Summer Car. Na razie jest to koniec głównej serii z My Summer Car, ale tak jak mówiłem, będzie jeszcze dodatkowa seria z osiągnięciami oraz będzie specjalny odcinek zrobienia amatorskiego rajdu. Dziękuję wam za tą serię, a teraz zostawiam was już z tym zakończeniem tej gry.